No dobra.
Dobrze, w każdym razie walka Filip, Filipek Marcinek kontra Łukasz Tomb i Mielowski. Tutaj oczywiście wielki, wielki, wielki konflikt. Pierwsza walka Filipka z Rybą była nacechowana pozytywnie, mocno na zasadzie sprawdzenia się kumpelskiego. Tutaj jest nienawiść, jest agresja, jest złość. I pytanie, Wojtku, czy według ciebie właśnie to, że tam jest tak dużo tej agresji, nienawiści, czy to w jakiś sposób wpłynie na wynik tej walki, czy będą potrafili chłopaki zachować zimną głowę i zrealizować game plan?
No Filipek spokojny, opanowany. Wydaje mi się, że zachowa zimną głowę. Tomb nie ma doświadczenia jeszcze w walce, nigdy nie był, nie był w, nie, nie był w klatce. Więc może się okazać tak, że ruszy mocno i będzie ten stres właśnie, zabraknie mu tego obycia. Może mieć problem. No na pewno warunki fizyczne Tomba, on jest dużo wyższy, dużo cięższy. Filipek nawet tutaj chyba, nawet nie ma żadnych zastrzeżeń co do wagi. Powiedział, biorę tą walkę, więc też szacunek, że tak do tego podszedł. Widać, że go bardzo nie, nie lubi i po prostu chciał za wszelką cenę mu dowalić.
Myślę, że on wie, myślę, że on wie, że on tej walki nawet może nie wygrać, a mimo wszystko wziął to na siebie, bo po prostu chce przywalić, dać w mordę Tombowi.
Zobaczymy.
I to jest też takie podejście bardzo ciekawe. Na zasadzie nie, nie patrzę na to, czy, czy mam realne szanse, nawet może nie realne szanse, ale czy...
Wiesz, Tomb też się wziął w, na, za te treningi, nie?
No, no.
I to dosyć
Mhm, no.
Wziął się.
solidnie chyba.
Ale dzięki temu Filipek jest w dobrej sytuacji, bo jeżeli to, co mówisz, rzeczywiście się pokrywa z rzeczywistością, no to Filipek nie może przegrać. Znaczy nawet jak przegra, to trochę wygra, a jak wygra, no to
Mhm.
Tak, wziął tą walkę.
już w ogóle. No.
A na pewno wyjdzie, a na pewno wyjdzie z twarzą. Zresztą walka z Rybą według mnie też pokazała, że naprawdę zrobił fajną pracę, wykonał.
Tak. Tak, zaskoczył. Bardzo zaskoczył.
Mhm. I wydaje mi się, że gdyby, gdyby nie to, że właśnie jakby Ryba był bardziej uniwersalny ze względu na te kopnięcia, one mu dawały dużą przewagę, gdzie, gdzie Filip z podłożem bokserskim po prostu robił, jakby ograniczał się głównie do tego, to, to myślę, że tamta walka też mogłaby się zakończyć inaczej, a, a tutaj z Tombem bardzo ciężko przewidzieć. Trybson, co o tym sądzisz?
Yy, Tomb też, też będzie debiutował, tak? No, widzie...
Tak, Tomb to jest jego pierwsza walka.
Filipek nie jest debiutantem, nie?
Tak, Filipek, no już walczył, już pamiętam tą walkę z, z, z Rybą, tak?
Walczył z Mhm.
Mhm, mhm.
No to y, rzeczywiście pamiętam, fajnie się pokazał Filipek w tej walce i, i myślę, że jeżeli z, ta, z takim y, w miarę tam luzem walczył w, w pierwszym pojedynku, to myślę, że, że może to mieć sporą przewagę e, z tym obyciem, tak?
Ciężko coś powiedzieć, bo ten Tomb naprawdę, no, nie wiadomo jak Tomb co pokaże, nie?
No, no to też, no dokładnie, no nie wiadomo, ja też nie widziałem chłopaka w akcji, więc ciężko.
Nie wiadomo zupełnie. On na pewno robi mocne sparingi, z tego co wiem, więc zobaczymy.
No, no, no to, a powiem wam, że sparingi są najważniejsze moim zdaniem, bo te osoby, wiecie, worek nie odda, tak?
Są najważniejsze. No tak.
I kondycji może być pełno, ale jeżeli rywal cię wali w łeb, no to najlepiej właśnie dużo sparować i Wtedy łapiemy dużo doświadczenia, oko, y, dystans, timing i to jest, to jest coś, co, co jest bardzo cenne w przygotowaniach.
Obycie, nie?
Mhm.
A czy możemy ich tu do studia zaprosić, żeby stanęli tak jak poprzednicy? <laughs>
Czy, czy no myślę, że, że możemy poprosić, żeby tutaj wirtualny Tomb i wirtualny Filipek się pojawili.
To byłoby fajne.
To jest bardzo sympatyczna sprawa, także magiczna ekipa graficzna rób swoje. A tymczasem, Marku, chciałem zapytać ciebie.
O, są, są, patrzcie.
O, są.
Eleganccy panowie.
No i jest różnica.
No widać, że tam, tam wyższy troszkę.
No, to jest...
Oczywiście to jest skalowane pewnie nie jeden do jeden, chociaż może tak.
Mhm. Wydaje mi się, że chyba nie jest jeden do jeden, bo jest...
Chyba nawet jeden do jeden.
Ogól, ogólnie jest tam chyba ponad piętnaście kilogramów e, różnicy i chyba, nie, piętnaście chyba centymetrów, a chyba dziesięć kilogramów czy jakoś tak, czy nawet więcej.
Możliwe, że tak.
No w każdym razie jest tutaj, jest tutaj spora różnica. Pytanie do ciebie, e, Marku, ty jesteś, ty jesteś wysokim zawodnikiem, więc wiesz, jakby z tej perspektywy, e, z perspektywy właśnie wyższego zawodnika, e, co powinien, co powinien zrobić Tomb, żeby rozmontować tutaj Filipka?
A, szkoda, że nie przyjrzałem się zasięgowi ramion.
Mhm.
No, mi zawsze powtarzają, Marek, z twoim zasięgiem łap, to już jest taki dość kultowy tekst w gronie moich znajomych, z którymi trenujemy. Oni zawsze mówią, z twoim zasięgiem łap, to... Zawsze mówią mi, żebym, żebym, żebym na dystans trzymał i, i punktował. Wszyscy mówią mi, że ja powinienem być stójkowiczem, gdzie ja się bardziej czuję parterowcem. Um, więc jeżeli te rady, które ja dostaję zawsze, miałbym przełożyć na tą walkę Filipek Tomb, no to Tombowi radziłbym trzymać się rzeczywiście na dystans. Jest dłuższy, ma dłuższe nogi, dłuższe ręce, więc może go y, po prostu zbić w stójce. Ale Filipek jest taki skoczny, nie? On jest taki żywe sreberko takie, nie?
Zadziorny. Mhm.
Właśnie, więc to może być nawet wyrównana walka, mimo przewagi warunków fizycznych Tomba.
Mhm. Więc dla ciebie kto jest faworytem?
No, kieruję się tutaj sympatią do Filipka, więc stawiam na niego.
Trybson?
Kurczę, no to, to, tak samo, no ciężko mi oceniać, nie wiem, nie chcę strzelać i zobaczymy, zobaczymy jak, jak się zachowają.
Mhm.
Jedyne co tutaj spojrzałem w tej chwili, yy, sądząc po posturze, wzroście, no to rzeczywiście warunki fizyczne przemawiają na stronę Tomba, bo rzeczywiście długie ręce pozwalają nam na e, bicie poza dystansem, może nie pozwalać przeciwnikowi podchodzić do siebie. E, to jest bardzo ważne, ale ten dystans też, też trzeba umieć wykorzystać, bo nie każdy z długimi łapami potrafi mm, wykorzystać swój cały zasięg ramion, czy tam nóg. E, to też trzeba potrafić opanować. Ale jeszcze odnośnie tego, że mówiłeś, że ty masz długie też kończyny i długi zasięg piłkowy, bo można dobry zasięg trzymać, ale również parterowy, bo zauważyłem też z doświadczenia trenując z wieloma kolegami na macie różnych postur, że właśnie gabaryty Szczuplejszej, szczuplejsza kość, rączki i nóżki są o wiele łatwiejsze w poddawaniu, bo bardziej krępi umięśnieni zawodnicy nie potrafią tak do, do, dociągnąć tych technik, jak właśnie szczuplejsi zawodnicy.
Mhm, mhm.
Także to też jest atut w parterze, nie?
Mhm. Bo nie, mają, nie mogą dosięgnąć tam.
No i przy przyduszeniach się zwłaszcza przy, przydaje szczu, szczupły tutaj nad, nadgarstek.
Na przykład. Przy duszeniach, dokładnie, to też bardzo... Tak, albo trójkąciki też, no.
Nie? No. Łatwiej też tam rękę wślizgnąć gdzieś, nie?
Dokładnie.
Technicznie.
Wojtku, według ciebie, czy, czy ty będziesz się wstrzymywał?
Znowu będę się wstrzymywał.
Okej, dobrze, to Wojtek się wstrzymuje.
Lećmy dalej.